Chciałbym powiedzieć, że tak, że konstytucja z 1935 roku, ona wtedy będzie mocna czy silna, kiedy będzie przy niej ludzie.
Ludzie, tak. Tylko że wszystko jest robione, żeby nas było jak najmniej.
Tak? Że ta konstytucja wtedy będzie, a tak to nas ośmieszają w ten sposób pana prezydenta, że jest samozwańczy.
Ale to ja, mało tego,
Ale pojawia się, czy też, przecież ja też rozmawiam z różnymi ludźmi o z kim ty jesteś samozwańczym prezydentem, tak?
bo z kim się zadaje.
Ale ktoś, jeżeli wniknie w okoliczności faktyczne i poanalizuje systemowo, jak to wynikało od 1939 roku, 89 rok, kiedy właśnie w tym roku mówiono o czwartej Rzeczpospolitej, a w 2005 roku Jarosław mówił Kaczyński o czwartej Rzeczpospolitej, a została trzecia. A nie wspomniano ani słowem, przecież ja powiedziałem na wstępie, nie wspomniano ani słowem w 90 roku przy opracowywaniu Konstytucji 97 roku do tego aktu prawnego, tak?
Tylko wie pan.
A tutaj jest państwo, które nie ma osoby, które sprawuje władzę, jest państwem słabym. Może dlatego ta konstytucja, że zwróćcie uwagę, jest rząd, jest prezydent, są sądy, jest NIK. Wszystkie te organy były w 1947 roku i służyły niejako komu? A teraz ta konstytucja z 97 roku komu służy? Czy sprawuje premier władzę? Czy sprawuje prezydent władzę? Wszyscy wiedzą, że nie sprawuje, a się na to godzą.
Ale to może ja dwa słowa powiem. Do dzisiaj ludzie sobie nie uświadamiają, że rząd, który jest obecnie, został założony przez NKWD i Stalina pod koniec 44, nie, w 45 Lubelski. I tak naprawdę wyobraźcie sobie taką sytuację. Powstaje rząd, który przejmuje władzę, to znaczy porównajcie do typowej mafii, o której mówię oficjalnie na filmach, że to jest zwykła mafia, układ mafijny. Powstaje, tak jak była powiedzmy w Włoszech ta czapa, co rządziła całą mafią. I ona powołuje instytucji pod szyldem prawa, konstytucji, tworzy wszystkie organy państwowe. I te organy, pracownicy czy podwykonawcy, bo tak to trzeba nazwać, działają, wydaje im się, zgodnie z prawem, ale tak naprawdę działają zgodnie z prawem stworzonym przez mafię.
Tak jak większość ludzi nie zdaje sobie sprawy, że wszystkie rządy, jakie rządzą na świecie, są sterowane, to co my mówimy, iluminaci. Ci prezydenci, inni, to są tylko podwykonawcy, ale tak naprawdę głową są te 300 osób na samym szczycie, typu Rockefeller, Rothschildowie, Busha i ta cała zorganizowana mafia, której my nie widzimy. Tu jest podobnie, działa na tej samej zasadzie. Mało tego, żeby utrzymać ludzi w niewoli psychicznej, znaczy na temat Watykanu ja nagrałem filmy i wiecie, kto tam rządził, kto miał władzę jako papieże, to są w większości przestępcy, piraci, którzy mieli pieniądze i tą władzę odzyskiwali, zdobyli majątek na burdelach, których było prawie 300 w samym Watykanie. I oni mają tą siłę, mają pieniądze, ale mało tego, wykorzystując takie zjawisko wiary do Boga, mogą przejąć kontrolę nad ludźmi. I oni to zrobili. Pięknie płacząc, udając, że są sługami Boga, no, zniewolili nas w taki sposób, że nawet ludzie się nie zastanawiają, że zostali podstępnie oszukani, tak jak to robi PiS w tej chwili. A tu na temat pana Jana, akurat wiecie, że ja mam sporo tych wpisów i tych filmów. Na przykład wystarczy, że podstawiony taki Usi, czy tam, no nie będę wymieniał, bo to i tak mi tu smarują jak mogą, czy etery. Po prostu wystarczyło, to jest oszust. Albo mason.
Ale Ushi ostatnio troszkę spuścił z tonu, jak usłyszał...
No, spuścił z tonu, bo tam mu wpisałem parę przyjemnych.
Nie, ale chodzi, jak usłyszał pana prezydenta tę rozmowę o tym z tą Afryką, z tą księżniczką, to widziałem, że Ushi troszkę spuścił z tonu, a tutaj są ogromne możliwości, a nasz obecny tak zwany rząd nie robi nic.
Dokładnie. Ale... No, ale spuścił z tonu w każdym razie, no bo wiadomo, że ja tam zaraz, jak uderzy stół, zaraz się odezwę, nie? Ale tu macie przykład, w jaki sposób pana Jana Potockiego niszczą. I to jest bardzo skuteczny sposób. Wystarczy kogoś ośmieszyć i już ma przypiętą łatkę, tak jak wystarczy
Tak
Żeby zdyskredytować.
Markowi, dokładnie, że jest psychicznie chory.
próbują to
Ale ci, co już wiedzą...
I tak się dyskredytuje wszystkich.
robić, ale to się jakoś nie udaje na całe szczęście. Ale próbują to robić, to jest normalna sprawa.
No ale...
Ale ci, co wiedzą, jak jest, to ich to nie interesuje, co powiedzą.
Pan prezydent jest rozliczany z każdego zachowania. Każdy film jest analizowany.
Tak, dokładnie.
Każdy film jest analizowany przez służby. Każdy. Przez organy ścigania.
Panowie, bo chodzi o to, że my zawsze naprawdę rozmawiamy o tym, co było, co jest.
Tak?
Nie idziemy do przodu w ogóle. Jeżeli prawnie, odpowiedział pan, jeżeli prawnie powiedział pan, nie jesteśmy w stanie nic zrobić, to taka prośba.
Tak. Ma pan rację. Trzeba przejść do dzieła.
Każdy z nas posiada jakąś wiedzę. Zacznijmy naprawdę działać, co możemy. Panowie mają największą. Inaczej, czy możemy działać jakby na takich bocznych scenariuszach, czyli na przykład idą teraz znowu sadownictwo, to wszystko. Czy pan jest w stanie na przykład ludzi, którzy nie potrafią, czy my możemy Handlować z innymi krajami, no Rosja, Chiny, mówił pan, że możemy, tak? Chcą od nas jabłek, wszystko. Czy my możemy zacząć samodzielnie, bez rządu robić te ruchy? Możemy czy nie?
To znaczy, jeżeli byśmy mieli państwo tak zwane, królestwo czy coś, to można by było spróbować.
Ale czy możemy tak...
Tak, teraz nie, to tutaj chodzi dokładnie, pan Jan powiedział o systemie monarchicznym.
Chodzi, żeby jak najwięcej rzeczy robić poza rządem.
Ja uważam, że konstytucja 1935 roku, bo ona jest monarchiczna. Nie można dzisiaj stworzyć króla, prawda, elekcji z wyboru, to uważam, że wystarczy prezydent. Właśnie z mocą tej konstytucji 1935 roku, która jest monarchiczną konstytucją, proszę zauważyć, kadencja prezydenta trwa 7 lat. Natomiast jeżeli chodzi o mnie, to muszę Państwu powiedzieć, to już wielokrotnie mówiłem, w chwili obecnej prezydent, jeżeli zostanę wybrany lub przejmiemy tą władzę, to do czasu zawarcia pokoju, podpisania pokoju z Niemcami, po 3 miesiącach muszę podać się do dymisji i nowe wybory do parlamentu, jak i prezydenckie. Niech nikt nie myśli, że ja aż tak bardzo się rwię do tego, żeby być prezydentem Polski. Do władzy. Nieprawda. Ja mam władzę od wieków wieków. To jest, robię po to tylko, bo chcę tą Polskę wyciągnąć na normalną drogę. I przez to mam, ale proszę poczekać, mam bardzo wiele kłód.
Reset taki, to byłby reset, to co pan mówi.
Nawet środki finansowe, które mam, są zablokowane. Zablokowane. Możemy popatrzeć sobie w monitorze. Nie wolno pieniędzy mi wypłacić przez banki. To jest zakaz odgórny. Ale zostawmy to. Proszę Państwa,
No ale trzeba wytłumaczyć ludziom, dlaczego mając środki, które pan ma, nie może pan wypłacić, bo nie ma formy, w jakiej to, raz, że do Polski pan tych pieniędzy praktycznie nie może ściągnąć, bo banki panu nie pozwolą.
one są na monitorze w Polsce, ale nie mogę dostać ich fizycznie.
No tak, ale jeśli...
To jest sytuacja polityczna, stwierdzone, że te pieniądze są przeznaczone do przewrotu w Polsce politycznego. Proszę Państwa, jest to nieprawdą. To jest nieprawdą. Ile będą kosztowały wybory na jesień, trudno powiedzieć, ale nie oszukujmy się. Co jest istotą sprawy? Kapitał. Dzisiaj bez pieniędzy się nie zrobi nic i to trzeba wziąć pod uwagę. Ale wróćmy do wcześniejszego, do tego, co pan powiedział. Proszę Państwa, pewno, że jeżeli wyszłoby na ulicę 100 tysięcy Polaków, stanęło dobę, więcej nie potrzeba, będzie kapitulacja. Ja znałem osobiście generała Petelickiego, on u mnie w domu bywał. On prosił mnie, żebym stanął na czele. On chciał dokonać przewrotu. Ja mu za czasów Platformy Obywatelskiej, ja mówiłem, panie generale, nie czas i nie pora i nie w ten sposób. I co? No stało się, co się stało, został zastrzelony, ale ja mam pytanie inne. Ile ludzi osobą wziął do grobu generał? Wysportowany niesamowicie. Tam musiało być duża ilość. 3 kule w ciele.
To chyba o czym świadczy, prawda? Ja oczywiście, że nie mam zamiaru dążyć do przelewu krwi polskiej, bo jest zbyt cenna i za mało jej już mamy w Polsce. My musimy to przejąć w sposób łagodny, normalny, zgodny z prawem międzynarodowym, żebyśmy byli wiarygodni, bo zrobić przewrót, to krzyczą znowu na siłę zmiana, jeszcze co powiedzą, bo hrabia zależy mu na monarchii. Bzdura to jest.
Dyktatorem by cię nazwali od razu, no to jest logiczne.
Dyktatorem by, oczywiście, ale tutaj pan mecenas chce powiedzieć coś jeszcze.
Proszę Państwa, tutaj Pan prezydent powiedział, zwróćcie uwagę na taką rzecz, że wszystkie dokumenty, i to z informacji prasowych przeczytałem, że dokumenty związane z służbą tych najwyższych oficerów wojskowych, generałów, zostały przekazane do Stanów Zjednoczonych. W ostatnim czasie dokumenty, które były w szafie generała Kiszczaka, zostały znalezione w bibliotece w Stanach Zjednoczonych. Te, które powinny być znalezione.
Dokładnie, co powinno.
Osobom, które no niejako sprawowały funkcje oficerskie, no to właśnie o to chodzi, tak? I zwróćcie uwagę, jak nasze możliwości w ogóle, jak państwo zostało rozbrojone, tak? I w imię wspaniałego sojuszu ze Stanami Zjednoczonymi. I teraz we wrześniu jeszcze być może będzie taka sytuacja, że będzie wizy dostaną Polacy. Tylko jeżeli my jedziemy teraz po naszym państwie, jaki mamy piękny kraj, dlaczego my nie możemy tutaj tworzyć swój własny dobrobyt? Samodzielnie, tak? Tworzyć własne firmy. A teraz w każdej firmie, w spółce jest kontrola skarbowa.
Jeśli mogę. Bo z tego, co rozumiem, wnioskuję, że rozumiem, że panowie dopracowali temat, że po prostu trzeba dostać się do parlamentu jak najwięcej osób.
Czym zostać?
Na wyborach dostać się do parlamentu jak najwięcej osób. Rozumiem, że to jest jedyna droga na obecną chwilę.
Proszę Państwa, tak, jedyna droga legalna na tę chwilę to jest tak, ale drugie wyjście to jest, jeżeli, tak jak powiedziałem, manifestacja 50-100 tysięcy ludzi jest na ulicy, wówczas zmienia się rola.
Żeby nie było żadnych zamieszek, wojny i tak dalej, i tak dalej.
Proszę Państwa, to jest zasadnicza sprawa, bo proszę pamiętać, to, że mamy 25 tysięcy Mossadów w Polsce, to jest wiadome, to nie ulega wątpliwości, bo nawet sami to mówią. Natomiast Bardzo dobrą sprawą by było, aby 50 czy 100 tysięcy ludzi, to jest masa społeczeństwa, idziemy pod urząd premiera, idziemy na Krakowskie Przedmieście, idziemy do telewizji i chcemy wejść, dać program. W tym momencie muszą z nami zacząć rozmawiać, bo to już nie są przelewki. To jest bardzo poważna sprawa, ale powtarzam, pokojowo. To jest jedyna forma i droga.
To jest demokratyczne po prostu protesty, tak?
Pewno, że mamy władzę absolutną, prawda, jako druga RP. Trzecia RP nie istnieje. Nie istnieje podmiot, którego nie ma w ONZ-cie. Nie mamy stałego przedstawiciela w ONZ-cie. Stałego nie mamy. Proszę Państwa, jesteśmy obserwatorami. Tylko i wyłącznie. Proszę pamiętać o jeszcze jednej rzeczy. Te 850 miliardów, które wygraliśmy, to pan Kaczyński powiedział wyraźnie, tak, ktoś wygrał, ale my te pieniądze przejmiemy. Publicznie powiedział to w telewizji. Publicznie. I to jest problem. A na razie nie mogą zabrać mi tego. Chociaż jest już wydany nakaz.
To jeśli musimy się skupić, ja uważam, że powinniśmy się skupić na tych wyborach i zostawić pewne rzeczy i z wiarą, i nie z wiarą, i różnymi rzeczami. Skupić się na tych wyborach, robić wszystko co do tych wyborów, żeby jak najwięcej osób weszło do tego, tylko że teraz tak, nie znamy kandydatów potencjalnych do wyborów z drugiej RP. My jako zwolennicy drugiej Rzeczpospolitej nie znamy ludzi. To po pierwsze. Po drugie, jeden z bardzo dużych i ważnych problemów, który jak rozmawiam z ludźmi, to boją się, że zabiorą nam ziemię zachodnią, jak przejdziemy, wrócimy do drugiej Rzeczpospolitej.
Odpowiem panu.
I tutaj uważam, że no, ale tu uważam, że trzeba byłoby zrobić bardzo dobry filmik, bardzo wyraźny, jasny, wytłumaczyć ludziom, jak to mogłoby wyglądać, żebyśmy my, rozmawiając z nimi, mogli się odnieść, żeby oni sobie obejrzeli ten film i tam wszystko dokładnie od A do Z wytłumaczone.
Ale pomału, po kolei dobrze będę odpowiadał.
Bo to jest bardzo ważna, istotna rzecz
Taki filmik zrobię.
Proszę Państwa,
i bardzo dużo osób ma właśnie z tym problem, że zabiorą nam ziemię zachodnią.
Ale ja taki film zrobię. Powiem o podatku katastralnym i tak dalej.
Trzeba byłoby bo to jest jeden z bardzo ważnych, kluczowych problemów, gdzie ludzie nam zarzucają, no bo jak wrócimy do drugiej RP, to nam zabiorą ziemię zachodnią.
pan pozwoli, że ja może wyjaśnię.
I
Jeżeli chodzi o ziemię zachodnie, jest totalnym absurdem, że mielibyśmy oddać. Co jest naturalne. Kaliningrad, jak Państwo wiecie, należy do Polski 25 lat po wojnie. Miał wrócić do tak zwanej korony. Nie wrócił, ale po moim ogłoszeniu tego Władimir Putin powiedział jawnie w telewizji, pozwalał konferencję: Polacy, nie otwierajcie puszki Pandory, bo kłania się Ukraina. Ale chcę panu powiedzieć jeszcze jedną sprawę, która dzisiaj to jest tak mało mówiona na ten temat i w zasadzie ludzie o tym w ogóle nie wspominają.
Bo dlaczego? No może się gro osób się boi. Tak się składa, że ja akurat nie mam tego strachu i mówię o wszystkim. I ostatnio na jednym z moich w Krakowie, w takiej konferencji drugą RP, był przyjaciel serdeczny jakiś tam, prawda? I ten film przeniósł do prokuratury na Potockiego, co Potocki powiedział. Proszę Państwa, my mamy bardzo dużo szpiegów wśród naszych spotkań. Dlaczego ograniczaliśmy to? Właśnie dlatego, żeby ich zniechęcić. Ale jesteśmy śledzeni na każdym kroku. Myśmy nie mieli prawa nawet stolików wystawić, jak były wybory. Sobie Państwo zdajecie? Odmowa z urzędu. Nie wolno było. Dlatego przychodzili do biura ludzie. Owszem, kolejki były też nielegalne, bo to niby protest, na co nie było zgody. Więc o czym my mówimy? Przestańmy mówić o tych sprawach. Druga RP jest wyrokiem śmierci na trzecią RP, bo to jest podstawą i oni dobrze wiedzą, że my władzę prędzej czy później przejmiemy. A jeszcze jedno. Ludzie wiem, obawiają się, że ziemie zachodnie będą zabrane. To jest lenno wygrane. To było ziemie polskie. Polskie ziemie były. I nie ma żadnej dyskusji, ani jakiejkolwiek innej materii.
Bo ja
Ale ja mam jeszcze jedno pytanie. Tam pan na końcu chciał coś powiedzieć i jakoś nie może.
Tak, jeśli to wszystko ma być legalnie, to trzeba sobie uzmysłowić, że 50% polskiego społeczeństwa w ogóle nie wychodzi na wybory. Więc bardzo ważne by było
O, bardzo trafione.
Dokładnie o to chodzi.
umieć dotrzeć do tych 50% ludzi i żeby oni właśnie się mogli coś niecoś dowiedzieć na temat drugiej RP, na temat pana prezydenta, bo po prostu ludzie nie mają świadomości, nie mają wiedzy. Zobaczmy dzisiaj tutaj. Takie duże miasto jak Pieszyce. Myślę, że tutaj mieszka ładnych parę tysięcy osób, a myślę, że tutaj może jest tylko parę osób, które tu mieszkają.
Łącznie 100 tysięcy.
Czyli jeśli nawet nie możemy dotrzeć do tych ludzi, którzy są z tej miejscowości, to co mówić o całej Polsce?
Słusznie.
Tu akurat nie ma nikogo, kto tu mieszka.
No widzicie, ja myślałem, że przynajmniej tutaj będzie 100-200 osób, mieszkańców tutaj, bo tutaj przyjechał pan Potocki.
Słusznie, to ja panu odpowiem.
Jestem zawiedziony.
Dam prosty przykład. Dam prosty przykład. Proszę Państwa, w Wilanowie jest około 200 tysięcy mieszkańców. Ja tam zrobiłem spotkanie. Wiecie, kto przyszli? Przyszli rodzice i dziadkowie. Tych, którzy mieszkają. Wiecie dlaczego? Bo się bali. Tam jeden drugiego obserwuje i zaraz daje informację do korporacji, co się dzieje, jest zwalniany. Rozumiecie Państwo? Do tego stopnia jest terroryzm, bo to jest terroryzm stosowany na narodzie polskim. Miałem bardzo dużo głosów i co z tego? Na koniec zostałem chyba 0,24. Proszę?
O, właśnie, jeszcze jedno. Jak wiecie, też jestem wielkim mistrzem Orderu Świętego Stanisława i taką bardzo zasłużoną osobę z podmiotu 3.0, panią Angelikę i pana Bogdana oznaczyłem orderem i dzisiaj są maltretowani przez służby. Wiecie państwo dlaczego? Dlatego, że oni unormowali koryto Odry. Czesi zapłacili. Ludzie, którzy nie chcą się poddać systemowi i nie poddadzą się systemowi, który jest dzisiaj. Proszę Państwa, tam gdzie się pojawiam, to za chwilę ludzie są zatrzymywani. Wiecie o tym? Po co poszliście na tą rozmowę? Urzędnicy państwowi byli kiedyś na spotkaniu o PZZ-ach. Jak ja doszedłem do mównicy, wyobraźcie sobie, oni mówią, musimy wyjść, bo nam nie wolno Potockiego słuchać. I wy mówicie mi, żeby zrobić to czy tamto, no zróbcie to. Ja chętnie stanę na czele tego.
Znaczy ja chciałem tą reklamę zrobić na samochodzie i na ten billboard, co panu mówiłem. No i firma nie chciała, reklamowa nie chciała mi tego zrobić.
Chciała, zrobiła?
Na razie jest cisza, no i nie zrobili mi tego.
No, proszę Państwa, i tak,
Bo ja mówię, ja mieszkam przy torach kolejowych, blisko stacji i chciałem zrobić billboard.
proszę Państwa, właśnie w Radomsku nagrałem film, chyba 30 minut w tej telewizji kablowej, tak?
Piękno, czy
Pamięta Pan zresztą.
to MTV.
I zobaczcie, bardzo dużo ma telefonów, ale mówi tak, panie Potocki, chętnie bym pana zaprosił, ale trochę się boję, bo tu mam podgróżki, bo to, co pan powiedział we filmie, to bije w biznes Prawa i Sprawiedliwości. Pan mówi prawdę, pan odtajnia to, co jest zakłamane.
Tak, tylko że ja uważam, że
A i teraz powiedzcie Państwo, jak ja mogę dotrzeć do społeczeństwa, skoro ja jestem ukrywany, a wy ludzie, a wy Polacy, bo Polacy tutaj muszą podjąć decyzję, muszą oddać głos, cenny głos, te 50%, tak, ma pan rację słuszną, tylko że proszę rozważyć jeszcze jedną kwestię.
Czekamy na kolejne 123 lata.
Ci, co się boją, to powinni iść zrobić to. Ale co zrobić, żeby te głosy były dobrze policzone, bo wygrywa ten, kto liczy. Dlaczego Państwowa Komisja Wyborcza będzie zlikwidowana? Już oficjalnie wiem, bo Sejm przegłosował to, prawda? Dla nas to jest, myślę, że dobre, panie mecenasie. Dobre. I teraz społeczeństwo powinno podjąć decyzję jednoznaczną. Idziemy, głosujemy na drugą RP. Druga RP to jest siła i potęga. Jeżeli tego się nie zrobi, to nie będzie nas. Nie będzie nas, nie będzie Polski, nie będzie niczego. I będzie tak, jak było przed wojną. Wasze ulice, nasze kamienice. Za miskę ryżu będzie Polak pracował. Jeżeli dadzą mu spać jeszcze. Proszę Państwa, ja słucham wszystkich wystąpień rabinów. Wszystkich słucham. I tam jest jawnie powiedziane wszystko. Wy się nie nadajecie do niczego, wy jesteście końmi pociągowymi, musicie pociągnąć. Wasze dzieci to samo. Bo dzisiaj my będziemy rządzić, a nigdy nie wy.
Polska jest nasza. Co wy chcecie od Polski? To mówią jawnie. Dlaczego prokuratorzy polscy nie wyciągają wniosków żadnych? Dochodzeń się nie prowadzi. Dlaczego? Przecież Hiszpania, proszę Państwa, wydała list gończy za Netanyahu, premierem izraelskim. Oficjalnie jest to podane. Ja mam zarzut odnośnie Netanyahu również, prokuratorski, to jest mecenas. To ja pierwszy udowodniłem, że Izrael jest winien państwu polskiemu 17 bilionów 900 miliardów dolarów, na co mamy dokumenty pełne. Mało tego, Izrael przyjął to, bo podpisał się pod tym, a dzisiaj mówią, że Potocki chce wyłudzić pieniądze. Dokumenty są w archiwum, my je posiadamy. Proszę Państwa, dopóki tej hołoty nie wygonimy, która dzisiaj jest, to nic nie zrobimy. My możemy sobie mówić o wszystkim i o niczym. Tak naprawdę, ale naród musi się ocknąć i powiedzieć dosyć. Idziemy do urn jednoznacznie. Trzeba pilnować tego wszystkiego. Trzeba liczyć głosy i plombować to. I od razu oznajmiać, dlaczego Państwowej Komisji nie będzie. Mają być tylko przedstawiciele Prawa i Sprawiedliwości jako mężowie stanu. Chcecie wygrać wybory? Z kim chcecie wygrać? My musimy to przejąć. My to musimy przejąć, bo inaczej nie będzie niczego. To jest jedna wielka banda hosztaplerów i złodziei, w dodatku jeszcze bandytów, którzy zamordowali też Barbarę Blidę, Andrzeja Leppera, Petelickiego, Chorążego Zjaka. I wiecie, ile samobójstw było? Około 80. 89 bodajże jest przez ostatnie 3 lata. Ja się nie powieszę ani nie zastrzelę, bo ja mam dla kogo żyć. Mnie interesuje to, co robię. Czy Państwo uważacie, kiedyś mi ktoś postawił zarzut, dlaczego teraz dopiero wyszedłem z propozycją prezydenta, bo ujawniałem dokumenty. Ponieważ mnie obowiązywało słowo honoru dane Ryszardowi Kaczorowskiemu. Na Jasnej Górze złożył przysięgę i powiedział prawdę, ale poprosił mnie 5 lat po śmierci, pan może powiedzieć wszystko. Stało się dokładnie tak, jak chciał. Dokumenty są nie do podważenia. Tutaj jest właśnie polscy prezydenci legalni. Grupa Bergu to jest generał Anders, ten, który zamordował, przyczynił się do zamordowania generała Sikorskiego. Wiecie Państwo o tym?
Dokładnie.
Grupa Bergu. Wszyscy są nielegalni. Tu jest napisane bardzo precyzyjnie i to jest dziś zatwierdzone przez państwo polskie, przez historyków. Ale historycy się boją własnego cienia.